DiegoTan. Zdaję sobie sprawę, iż moje ostatnie dwa filmiki trochę przycinały, ale wydaje mi się, że wreszcie udało mi się zachować rozsądną jakość filmu i nie powinno już tak ścinać. W dodatku powinno wszystko ładnie wyglądać. Zacznijmy więc na planecie Coruscant, tam gdzie zrobiono świątynię Jedi oraz Pałac Kultury. Dostaliśmy od Anonima informację o wielkim asasynie, który stawił powódź na murzyńskim markecie. Droidy zostały zbanowane za cheatowanie w CS-a, a rolnik Lecter ma mało czasu jako landlord, kryminalista i właśnie tak.
Hey, Jaden, you should be able to handle this no problem. Small-time thugs like Racto are usually very intimidated by the sight of a lightsaber.
Jak zwykle spodziewamy się samych słodziaków, misiaczków i rozkosznych potworków, które wcale nie powinny nam przeszkadzać, a bułka z masłem to będzie właśnie ta misja. Biorę swój stały ekwipunek, którego i tak nigdy nie będę używać. <laughs>
Did you think you could just barge in here and take me into custody, Jedi?
Ten koleś wygląda jak Polak. Bum. <laughs> A, patrzył na eksplozję. Nie jest bad guyem. W sensie badassem. Twardzielem. O to mi chodziło. <clears throat> No dobra, gdzie teraz? Jak nie przez most, to co? No troszkę ścina, ale nie tak źle chyba. Bywało gorzej. Jeszcze będę eksperymentować z tymi... O fuck! Co się stało? Myślałem, że tam miałem skoczyć. Dobra, to możemy pominąć. Nie tam? Jakby niewidzialna ściana mnie zatrzymała. Może wziąłem za mały rozbieg. O, bo trzeba speeda użyć. Pewnie tak. No i teraz bez problemu doskoczyliśmy.
Die, Jedi.
Sorry, ale tak będzie wyglądała prawie cała gra. To daje mi tyle satysfakcji. Patrz na to. A, nie mogę przyciągnąć? No to było słabe. No chodź tu. A, dobra, spadaj. Dobra. O, poddał się. Jak miło.
Cześć. No, po co uciekasz? I tak nie przeżyjesz. Dobra. Zrobimy sobie małego save'a. Po co spadać? Od tego są przeciwnicy. Opa! A ciebie rozetniemy na pół. No chodź no tu. Chcę się sprzeciwiać memu światu. Ale ja ssę. No, przynajmniej się healuję teraz za jednym zamachem. Dobra, w lewo czy prawo? Prawo, lewo, prawo, lewo. Zostałem oskarżany o lewactwo, więc wybiorę lewą stronę.
Get back here.
Get back where? No powiecie mi, że to nie jest najbardziej efektywna <laughs> umiejętność. Hop. Może ta.
Who is it?
Umieraj! Who is it? <laughs> Nawet nie poczeka na odpowiedź, tylko strzela. O, jaki fajny księżyc. Gdzie te granaty? A masz, niedobry chłopcze. Co, też muszę kucnąć? Come on. <laughs> Jak na dyskotece. No. Oh fuck me, granat, granat. Not good. Chodź no tu, niedobry człowieku. Nie człowieku. Zginął? Jak taki człowiek może iść sam po supermarkecie, przewróci się i umrze? O. Teraz do mojego heala. Oho, o, o. Robocik. Dobra, sprytne. O fuck! Jak mnie poraził prądem. Co, muszę go rozpierniczyć? A, może z prądu mogę. A, gin, frajerze. A, innej mocy nie mogę na nim użyć. No i co? Przeciwnicy prądu. Gdzie teraz? Na górę? Nie, tamtędy nie wejdę. Prawie jak multikino na Imielinie. No i co? Iść tam? Zwrócić skąd przyszedłem? Chyba nie. A skoro tu był ten robocik, to może jakoś tędy. Pewno muszę skoczyć w tą przepaść. Myślę, że to jest moje przeznaczenie. A, myślałem, że to jest mój statek tutaj, a to jest jakiś cudzy.
Did you see anything?
No, I didn't. Miłej podróży! Mógłbym pracować w locie.
Double kill. Nie wiem, jak to działało, w sumie jeden stał na drugim, a ja machnąłem w bok. O, winda. To lubimy. Zwłaszcza jeśli jesteśmy grubasami. Łakie widoki. A nie mogę się rozkoszować, bo jakieś cioty do mnie strzelają. No i jak tu się rozkoszować z wakacji, co? Do widzenia! Jak ja mam tym mieczem atakować? Muszę chyba się nauczyć, jak on macha. Bo teraz strasznie sse. O, poddał się. Ej, poddałeś się, nie można się wycofywać z poddawania się. Taki jesteś sprytny? A miałem dać ci żyć. Jezu. No, dobra. Jak robię tak w lewo, to macha tak. Jezu, jaki długi zamach. On randomowo robi te ruchy. Mi się wydaje. Ha, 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 ha. O, nawet nie mogę w niego rzucić mieczem? Taki jest twardy? O, w mordę. Dobra, to będzie pojedynek mistrzów, jak w starych dobrych czasach, kiedy to kowboje rządzili światem. O dobra, użyję tej samej broni nawet, żeby szanse były równe. Ale nie będę frajerem, będę strzelał z drugiej opcji. <clears throat> No umieraj! Jak jeden kowboj nie chciał umierać, to drugi musiał podejść i strzelać w niego z karabinu maszynowego. Wiem, bo czytałem książkę. A jak on może z tej odległości do mnie nie trafiać? Czy trafia? Tylko po prostu mój bohater nie robi. O! O! Jezu, ile on ma życia! Dobra, sorry, zmęczyłem się. Dziękuję za śmierć pana frajerską. O. Ja mam obsesję z zrzucaniem ciał. Muszę się przyzwyczaić. No tam nic nie ma. I skaczemy. Hop. Szybki heal. I spazm mego bohatera. Ach. Teraz w bonusie nie tylko leczy moja umiejętność, ale także robi bardzo krótkiego handjoba bohaterowi. To się nazywa skill. Mogę dusić? Wow. I czysto. Mogę pracować jako dozorca. W tym jest moja przyszłość. Jak większość let's playerów.
Ups, zaraz wracam, mój telefon dzwoni. To była twoja stara i zapraszała mnie właśnie na noc. Powiedziałem jej, że nie mogę, bo będę grał w Jedi Academy. Dobra. Także <clears throat> wracamy do cięcia. No dlaczego on tnie do przodu? Chcę od boku. No, muszę też... No nie wiem. Myślałem, że robiłem ten sam ruch, a on ciął od boku. Znaczy od przodu. O.
Get back here.
No. Jak podchodzę do typa, jak tu nie kochać mocy, która łapie go automatycznie? Jestem noobem. O, dziękuję. Teraz trafił. O, wreszcie odcięta łapa. Jak mam to posprzątać teraz? Łapę nie posprzątam. Chyba że mogę ją udusić. Nie, nie mogę. Najwyżej w piecu.
Die, Jedi. What are you doing?
A, dobra, chyba jednak dostanę się do tamtego stylu drugiego. Może jednak ten, no, ten mi lepiej idzie. Ale cwaniaki się schylają. Widzicie taką inteligencję? No, odciąłem ci nogę, a ty dalej strzelasz i stoisz. To tak... To nam tak jeszcze pozwala. A tam się skąd wzięli? Chodź no tu, chodź no tu. No, z tego heala to chyba bym padał co sekundę. Nie ma sekretów. Dobra, <clears throat> gdzie mam teraz iść? O! Zawsze nazywałem to skokiem na plażę. Jep. Wygląda, jakby się opierał na piasku. O nie, znowu do roboty. A spróbuję go laserem rozciapać. Za jednym razem może się uda. Gdzie ty jesteś? O, tu. I ciap. Nie, tak łatwo to nie ma. Jestem ciekaw, ile strzałów zabierze. 2. 3. A mam może w ryj celować ten malutki. 4. A w ogóle... A, mogę bliżej. 5. Zabije mnie do tego czasu. O, nawet przechodzi przez jego osłonę. Jej, 6 strzałów. To było emocjonujące, nieprawda? Chyba sam sobie odpowiedziałem na to pytanie. Stąd przyszedłem? Czy mam tam iść? Sejwa to się wykasuje, żeby nie było, że leszcz jestem. O, co tu się stało? Aha. Ktoś właśnie skończył sobie trzepać. Ha, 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 doskonały żart, diegoTanie. No, znalazłem sekretną lokację, ale nie było napisane, że to sekretna lokacja. O, to ten typ, którego zrzuciłem wcześniej tutaj.
<laughs> O, wow, rzucił broń. To się nazywa. Wow. Chyba dlatego rzucił, bo miał 1 HP. Hop. Hop, sasa, szedł Jaden do lasa. Ziup. Chyba zrobię tak, że będę dzielił moje... O, już będziemy w fabryce tego typa. Dzielił moje najdłuższe filmiki na dwie części i wrzucał podwójnie, bo chyba nikomu się nie chce oglądać pół godziny.
The Jedi are here.
O, na Steamie to spróbuję.
Stop. Are you one of us?
<gasps> Nie jestem takim frajerem. O!
Stop.
<clears throat> Stop! Hammer time!
Come get me, Jedi.
A, on jest od mocy, spryciarz. No to masz. No, nie ma takiej zabawy. Od mocy to ja tu jestem mistrzem.
I thought Jedi were powerful.
A co dzieli? Shut up! <laughs> Zranił moje uczucia. O.
I thought Jedi were powerful.
Oh, fuck off. No kurde, co jest? Czemu go nie mogę ciachnąć? Znaczy mocą. Jezu. Dobra, biorę stary styl.
I thought Jedi were powerful.
Masz w dupsko. Yeah, baby. Jeszcze roll masz zajebisty. To się dostaje za obrażanie Jadena. Jadena. W sumie fajnie mieć na imię Jaden. W odmianie Jadena, czyli Jadena, żeby mówić Jadena, lody. I wszyscy dookoła by się śmiali do rozpuku, łapali za brzuchy. Jakiś checkpoint? Czy mnie znowu zamordują? Będę musiał powtarzać całą misję od początku. A. Teraz będzie wake hey, wyroluj roboty. <laughs> Autobots roll out.
How did you get up here? No matter. If it's trouble you're looking for, you came to the right place, Jedi.
Oh my god. Co, nie mogę obejść tej... A, myślałem, że <laughs> dał sobie z jednej strony ścianę, można byłoby obejść od tyłu. Jakiś ząg. Aha, był checkpoint, ufam. Dobra. Żegnaj pan. I nie masz główki, robociku. Czemu tylko jeden taki sprinter był? Chciał pewnie dostać awans. Tak się właśnie dzieje, kiedy chcesz dostać awans. Dobra, użyjemy sobie czegoś mocniejszego. Już na imprezie tylko się mocniejsze rzeczy się sprawdzają. No i co, one są nieodporne? Znaczy nieodporne, niewrażliwe w ogóle. Zupełnie jak mój tata. <laughs> <laughs> A, jednak. Dobra, gincie, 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 gincie. Mandarynkami was obrzucam, spleśniałymi. No kto widział Jedi mającego tyle działek? To jest moja specjalna moc.
That'll teach a Jedi to break into.
Hehehe.
Now, let's talk about these assassin droids.
Okay.
Where is your factory?
Hidden on Nar Shaddaa. If you don't hurt me, I'll tell you where it is.
No jakiś znany polski aktor, nie mogę go umiejscowić w mojej głowie.
You're coming with me.
Based on the information you got from Racto, New Republic agents raided the droid factory on Nar Shaddaa and shut it down.
You're coming.
Good work, Jaden.
Wow. Myślałem, że ja będę jechał jeszcze na <clears throat> faktorię. Nie będę musiał jednak.
Luke's coming up with a plan for tracking down the disciples of Ragnos, but it may take some time. If you want, you can take one more mission. Otherwise, meet us in the audience chamber.
Więc Luke zdobył plan na nowe traki, które będą wyglądać jak Disciple Ragnosa, czyli takie najnowsze tiry Mitsubishi. Dobra, kończę ten epizod. Dajcie mi łapę jakąś tam w dół, w górę, hej i w ogóle zatańczcie najlepiej, bo to najlepsze cardio. No i do zobaczenia zaraz w następnym epizodzie.